W ostatnim czasie słyszy się, że sieć dwa G oraz trzy G będzie stopniowo wyłączana. Sprawdźmy to na przykładzie klasycznych Sony Ericssonów. Pierwszy Sony Ericsson używa tylko sieci dwa G, drugi model Sony Ericssona używa dwa G oraz trzy G, natomiast trzeci telefon używa sieci dwa G, trzy G oraz trzy i pół G. Sieć trzy G jest stopniowo wyłączana do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, natomiast sieć dwa G będzie z nami troszkę dłużej, bo aż do dwa tysiące trzydziestego roku. Obejrzyj do końca, by sprawdzić, czy dwa G, trzy G i trzy i pół G jest nadal obsługiwane przez Twojego operatora.